Siema.
No to to jest pierwszy vlog na moim kanale i pierwszy film.
No siema, no siema, no siema.
I może będą jakieś gry.
No.
Może kiedyś, jak on sobie zrobi SKYPE'a, ten pan, z nim coś nagram. Może, nie wiem, kiedyś. Kiedyś może, albo on...
Zanudzasz ten odcinek, do widzenia.
Nie no, ale kiedyś może będzie coś.
Będzie.
No, B, B. Nie no, ale...
I love you, hat.
Nie no, my to wytniemy, wytniemy, wytniemy. No ale... Szymon.
Machamy, machamy.
A w ogóle się nie przedstawiliśmy. Ja jest...
Nie widzę.
No to cięcie.
Dzień dobry.
No i jesteśmy po krótkiej przerwie.
Bo ten to pan nie chciał, nie chciał posłuchać mnie.
No ale dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie.
Nie jest.
Szymon.
Nie rób przerwy. To jest ładne.
Ja jestem Błażej, on jest Szymon, tak.
Szymon, Szymon, Szymon.
Szymon. Szymon, możemy go znać jako kto? W Minecrafcie na przykład.
Do widzenia.
No, Volti, a mnie jako Poldek.
Chodziu, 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 chodziu.
Po, Poldek, nie, nie myl Poldek. I nie mam niestety skina, nie umiem grać.
A ja mam.
No ty masz, no.
Mhm.
Dobra.
Dobra, ja mam. Nie gram od dwóch miesięcy, to znaczy nie.
No bo niestety nie ma komputera chwilowo, bo ma remont w pokoju.
O, no i jest taki tablet właśnie. O, i tu jest tablet. Czekaj, e, niech się do nich przywita. Dzień dobry, tu tablet. siedem i pół cali.
No dobra. No siedem cala. A oto klawiaturka do niego taka. Taka z etui, tak, z etui. No taka klawiatura jak w laptopie, normalnie jak w laptopie. Tak, no. Normalnie. Wsadzi się go tam, podłączy i tak.
Haj.
I nie, ja nie mam komputera stacjonarnego, ja mam laptopa. Jakby co, bo później niektórzy się mogą pytać, czy ja mam stacjonarny, czy laptop, bo po prostu Szymon.
Język brzydko
No, po prostu to jest taki krótki. Nie chcę robić znowu długiego, jak nie wiadomo co.
Przedłużasz. Bo kiedy możemy się...
A tu zaraz wam coś pokażę. To jest kamerka. Kamerka, którą mieliśmy pierwszy nagrywać, ale się nie dało załączyć i no i po prostu nie dało się załączyć, tak. Nie dało się załączyć, bo coś tam z płytą było.
Powiedz coś, kiedy, kiedy się będziesz spodziewał następnego jakiegoś odcinka?
Nie! No, nie wiem, może tak będą co, co jakiś czas. Nie wiem, bo teraz jest szkoła się zaczęła dwa miesiące temu, ale my mamy tyle, tyle kartkówek po prostu mamy, że tu się w pale nie mieści.
Ale to jest fakt.
Ja są w czwartej klasie, nie? A kartkówek my mieli... Czekaj. Tylko idę po zeszyt, idę po zeszyt z matematyki.
To ja już mam nowy zeszyt z matematyki, to ja tu popilnuję kamerę. Dzień dobry. E, oto grupki, będziemy zajadać przed kamerką. Jeden, dwa, trzy, ja jem. O, po jakiejś porcji zawsze wchodzi.
Dobra, spadówka.
A. Ale zagrzałam ci miejsce.
Spadówka. Szymon, przepraszam, dziękuję. Nie, nie ochłodło, nie ochłodło. Tak jest, mam tu moje kartkówki. Czyli kartkówek było z matematyki.
No.
Jedna, druga, trzecia, czwarta,
No, tak.
piąta, szósta. Sześć kartkówek było z maty, a dopiero są...
Ja miałem osiem.
No to było mi się gdzieś zgubiło, no. Także było osiem już kartkówek. Dziękuję, Szymon, Volti:Przepraszam, Volti:Za postawienie. Tak. Nie wiem, może będą...
Zombiak w garniturku.
Może będą później, może będą filmiki u mnie na kanale z Minecrafta. Może będą jeszcze z jakichś innych gier, nie wiem. Na pewno wystawię jakiś biletyn, jak będę nagrywał nową serię.
Powiedzcie, czy Błażej zanudza.
Bo po prostu... No. I trzeba mieć kasę na gry, bo to już nie jest tanie, nie? I chyba za chwilę będziemy kończyć.
Już możemy skończyć, ale czekaj. Mogę swoje przywitanie Błażej.
Pożegnaj, pożegnaj. Wiem?
Daj.
Mm. To wszystko na ten odcinek. E, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.
Lajkujcie. A jak wam się podobało, to oczywiście, oczywiście, proście o więcej. No to i byłem, był z wami
Volti oraz Poldziu.
i Poldek.
Poldziu.
No to nara.
Poldziu. Nara!